Dobra, ruszamy dalej. Ciekawe, co nas tu czeka. Ech, czeka nas to, że mi się oliwa skończy. Dobra. Jak tam... Tak, pamiętam, ale cóż poradzę na to, że czasami zgaśnie. Albo nie będę miał gdzie zapalić.
Where did the Baron go? Who cares? He left us enough wine to last us a lifetime. Or at least until tomorrow.
Tak, ktoś tu pił, scenka. Znowu wspomnienia wracają. Dobra, tam mamy beczki. Tam mamy coś z winem. Narzędzia i tego, coś a la browar, nie wiem. I ktoś mi chodzi gdzieś tu cały czas, tylko nie wiem gdzie. Co to, noga czyjaś? Przecież może nie iść tutaj? Nie, jak tu już jesteśmy, to chodźmy tędy. Żebyście zobaczyli teraz moje oczy. Znaczy, ja nie widzę swoich oczu, ale widzę, jakie wielkie zrobiłem, jak tu słyszałem. Są półtusze, dobra, idziemy dalej. A tak, ale z beczką nie otworzę. Dobra, chyba nikogo tutaj nie ma oprócz nas. A czy mam taką nadzieję? Może to też było coś powiązane z retrospekcją. A to co? Jakieś kawałki mięsa? Jakoś tu rozpruli? Okej, nic nie ma.
What's happening? Oh, feels like my chest is going to burst.
My God! Wilhelm, do something! Except we're not getting out of here. How can you say that? Alexander, you piece of shit! Let us out of here!
Tak, to mózg. Dobrze mi się wydawało, że go widziałem. No to ładnie ich Aleksander potraktował. Co tu mamy? Ciekawe, co takiego Aleksander im podał, że tak ich urządził. Chyba ten kwas, co my chcemy zrobić. Raczej tak obstaje, nie? Okej, chyba nic już tutaj więcej nie ma. Dobrze, no to idziemy dalej. I z tego listu wynika, że Wilhelm został tutaj po prostu sprowadzony po to, aby ludność porywać dla Aleksandra. Pewnie do jakichś eksperymentów lub czegoś, bo po co byłyby mu potrzebne nawet dzieci, starcy, kobiety? Znaczy nie pamiętam, co tam o starcach było. Właśnie, przed chwilą czytałem. Cały czas słychać te odgłosy chodzenia. Auć! Ale za każdym razem tak się dzieje. Czego się nie dotknie, to tego. Coś się tego... No, się zawala, albo on obrywa. Znaczy on obrywa tutaj pierwszy raz, no ale... Dobra, i jak mam stąd wyjść? Co mogę niby z tym kamieniem zrobić? Aha, czyli go mogę przepchnąć. Myślałem, że już mam nim rzucać. No. Dobra, przepchnąłem. Teraz ten.
Okej, jakoś się udało. To mi trochę brzmi jak tego, nawoływanie duchów. Ale jak on pamięta to w retrospekcji, że ci pili i próbowali się stąd wydostać, to musiał być z Aleksandrem. Dobrze, nikogo nie ma. Od razu lepiej się czujemy coś, nie, Danielu? Lekki ból głowy, to jeszcze ujdzie, co? Co to jeszcze mam? Jest tutaj coś? Nie. Czy tylko to, co tu jest na stoliku? I w tym samym momencie musiała mi się oliwa skończyć. Gorzej ci? Tak. Jest możliwość przeciągu? No to jest dosyć jasno. Zamknijmy to i chodźmy tam. Trochę... To nieciekawe. Ale ciekawe, czy to chodzi Aleksander, czy ktoś oprócz Aleksandra i Daniela tutaj jest. No i Prusaków. Chodzi mi o te chrząszcze. Gulnijmy sobie, no mogę się napić? Czemu się nie mogę napić? Dobra. To mogło być z mojej strony głupie, jeśli ktoś tam zablokował te drzwi. Okej, ktoś jest na górze. No dziękuję ci bardzo, że przeciwnicy, to tym bardziej mnie grą utwierdziłaś w tym, że ktoś tu może być.
It's cold. It's so cold.
Nawet mnie trochę dreszcze przeszły. O matko! Przestraszyłem się z tymi spadającymi kamieniami. Jest krzesiwo. A, tu z beczką zablokowane. Okej, ale najpierw pójdźmy tam. Może wezmę ten kamień ze sobą, się zawsze przyda. Jak zauważyliście, przeszedłem w tryb skradania i nie używam tego, lampy. Lampy czy latarni to było? Latarni. A, zgaście, że zgaszone. Myślałem, że mam zgasić. Bo trochę tu nieciekawie się zrobiło. Jest tutaj coś? Nie. A tutaj? Na wino? O, tutaj coś jest nowego. Co to jest? Tam ktoś był i mnie przestraszył. Czyli... Tak wiem, pozostaje w świetle, ale łatwo powiedzieć, tam ktoś był. A było jak jest w pobliżu wróg, to on się skradać. Poczytalność, trzy kropeczki, mówi, bardzo dużo mówi. Chodź tu. Super, drzwi zamknięte, czyli ktoś tędy wszedł.
O, tam coś jest na regale, ale dobra, to się później przejdziemy po to. Tej beczki tutaj na pewno nie było, czyli to musi być... Chyba ten ktoś stąd uciekł. Albo i nie. To jest z góry, już miałem powiedzieć, że albo i nie. Wiem, to było głupie, ale cóż. Już ci dobrze? Przed chwilą byłeś niepoczytalny, tylko wzięliśmy jeden ten lek, już ci lepiej? Dobra, tam coś na górze było, nie wiem, czy to coś wartościowego. A, tutaj jeszcze trzeba się rozejrzeć, czy czegoś nie ma. O. Jest krzesiwo, zawsze się przyda. O, kolejne. Już mamy 19 sztuk, tak? Tutaj coś jest. Nie ma. Tutaj też nie ma. Nie ma. Nie ma. O, krzesiwo nie zauważyłbym. Dobra, mamy 20 krzesiw. I tam coś było, tak? Krzesiwo. Zobaczmy. O, udało się. Tam niczego nie widziałem. Tutaj też nic nie ma. Nie ma. Jeszcze raz się rozejrzymy. Trochę nie za ciekawie tutaj. Nie wiem, czy butelka z winem temu komuś coś zrobi, jeśli tu... Jak się czujesz? Poczytalność... Okej. Mam nadzieję, że ten ktoś wyszedł stąd to całkowicie. Wiecie co, nie kuśmy losu. Mamy to, po co przyszliśmy. A przyszliśmy po 4 konkretne związki chemiczne. 4 posiadamy i sami siebie straszymy. Albo ściągamy na siebie niebezpieczeństwo. Jedno z dwóch. Dobra.
A macie! A ma. Wiem. Teraz to z głupotą to, co zrobiłem. Bo jakby ten ktoś tutaj był, to by mógł mnie tego zaatakować. Aha, znowu narośl. Jak się czujesz? Wszystko w porządku. O, nie zauważyłem. Albo że nie pamiętam, że zauważyłem. Mhm. A, bo beczka nam nie spadła. No tak, bo jak wchodziliśmy, byliśmy zdrowi. Hop. Hop. To wybuchnęło, czy co? Czy mi zadało obrażenia? Czekajcie. Nie, tak jak miałem, tak mam. To nie wiem, czy to w ogóle zadaje obrażenia, czy nie, ale po prostu nie wiem, czy chcę ryzykować. Więc będę skakał tak, jak skakałem, jak z archiwów wychodziliśmy. Ale nie wiem, co mam o tej narośli w ogóle myśleć, bo się pojawia, znika. Była tam tylko na dole, jako to, że nie mogliśmy przejść. Tu też jest widno, bynajmniej dla mnie. Nie wiem, jak on uważa, co on uważa za widność, czyli że widzi coś. Tak jak było zablokowane, jest. O, coś się toczy. Oliwa, zapomniałem oliwy zebrać ostatnim razem, no popatrzcie. Coś jeszcze tu zapomniałem? Nie, chyba nie. Jak się czujesz? Wszystko w porządku, to się cieszę. Zobaczymy, czy jeszcze czegoś nie zapomniałem, bo oliwę już zapomniałem. To i mogłem coś jeszcze zapomnieć. Jak nienawidzę tych prusaków. Syczą jak węże. O. Kolejna oliwa. 4,21, wszystko w porządku, okej. Będę go tak co chwilę kontrolował. Dobrze, nikogo nie ma. Czy tu zapalmy, żeby się dobrze czuł może? Zanim zaczniemy przyrządzać ten eliksir, to zobaczmy, czy czegoś tutaj jeszcze nie trzeba tego użyć. Nie zostawiliśmy. Krzesiwo zostawione.
A dobra, biurko to zaraz sprawdzimy teraz co? Aha, mam dodać składniki, okej. Aha, czyli to się samo ustawia w kolejne. Przejście mi się odblokowało, czy się zawaliła kolejna część tam? No nie, schody straciliśmy. Tak, czyli musimy jakoś się na górę dostać. Dobra, wiecie co? Chyba tutaj nikt nie przyszedł i nie przyjdzie za nami. Bynajmniej mam taką nadzieję. Tak. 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 Chcę. Dobra, chodźmy najpierw zrobimy tego. Ten kwas. A, jeszcze. To? A tak, to. Okej, koliste ruchy, tak. Tak muszę złapać. O, ładnie. Dobra, to się gotuje. Tu też. No właśnie, zapomniałem tutaj też przejrzeć. Nic nie ma, nic nie ma. O, jest krzesiwo. Zobaczmy tam. O, coś mamy. Ciekawa, nie wiem, notatka, czy co to jest? Dotknęliśmy tego. I co, tyle? Nie możemy tego wziąć, ani nic? Tam są książki, ale nie są nam potrzebne z tego co widać. Nie możemy tego wziąć?
Nie, to samo. Ciekawe, co to jest. Zaciekawiło mnie. O, tutaj coś jest. Ha, gdybym się nie skradł nad krzesiwa nie znalazł. I tam chyba też był jeden piec w tym... W piwniczce z winem. Oj, ludziska, muszę się tutaj zacząć bardziej baczniej rozglądać, bo zostawiłem dwie oliwy, trzy krzesiwa w jednej lokacji. Płacz dziecka słyszę. Matko Boska. Cały czas powtarzam Matko Boska. Dobra, zobaczmy. Tamtędy mogę wyjść. Coś się zmieniło w konstrukcji, ale... O, o. Chyba nie tędy droga. Nie, tędy będę mógł skoczyć i się złapać tego? Czy on czegoś takiego nie potrafi? No, na speedzie. Chyba nie. Co dalej mamy? To mam odsunąć może? Aha, czyli tego mogę do czegoś użyć, tak? Wow, czary. Chciałem to odstawić tam, żeby to... No. I podnieść to też drugie. I pomyśleć, gdzie to ustawić, a to się samo ustawiło. Ładnie. A, czyli wyszła mi taka drabinka. Wow, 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 wow. Ech, mój błąd. Musiałem źle tego pokierować. Raczej nie wiem czemu, ale on prawie że automatycznie tam schodził. Okej. Trochę było straszne. Straszny to był ten krzyk dziecka, co tam usłyszałem, wychodząc. Znowu? Oj, chyba więcej narośli, bo tutaj coś widzę się dozdało. Jak się czujesz? Lekki ból głowy. Tak, jest narośl. Okej, udało się. Nie wiem, czy ona blokuje, żebym nie szedł gdzieś, czy po prostu mi drogę wytacza. I tak bym do tamtej nie piwniczki, tylko rafinerii szedł. Tam chyba nic nie zostawiłem. To było takie...
Tak, to już przeglądałam, okej. Dobra, obstawiam, że przynajmniej w tym małym korytarzyku wszystko wziąłem, bo było po jednej rzeczy. Dobra, chodźmy do tej rafinerii. Zamykać czy nie? Dobra. Zamknąłbym jak tego, zostawiłbym otwarte w razie ucieczki, ale chyba nie będzie mi dane, jakby co. Ale wiecie co, ludziska, z tą naroślą rozprawimy się w następnej części i dalej będziemy później zwiedzać. Teraz dziękuję wam za uwagę i za oglądanie. I po prostu, cześć wam!